Tak, jesteśmy w domu. Mm, no, powiem wam, że dzisiaj nie spałam. Can you tell? Tak mi Leoś dał popalić, ale to uczymy się siebie, w sensie nie, że coś się wydarzyło, tylko przez to, że on się uczy jeść, my musimy zmieniać butelki. I to zalecenia od pani neurologopedy, bo Leoś wybrał taką butelkę bardzo łatwą do jedzenia z firmy Mam, bo ona ma płaski smoczek. No ale to nie o to chodzi, żeby mu wlatywało, więc yy, później kupiliśmy Lansinoha i on się teraz uczy z Lansinoh jeść. Natomiast no tutaj już musi troszeczkę popracować, więc się męczy i zasypia w połowie karmienia, więc jest nie, nie dojedzony, więc awantura za godzinę. I tak od drugiej do szóstej rano. Do tego ja robię naprzemiennie, bo raz karmię piersią, raz z butelki. No i z piersi jest to samo, że on zjada niepełne porcje, więc muszę go dokarmić butlą. Jeszcze w tym czasie muszę, wiecie, odciągnąć i tak nagle nie mam czasu dla siebie, nic, żeby zrobić. Rano to już miałam kryzys i po prostu poszłam taki zombiak i poprosiłam: Alek, błagam, przewiń go. A teraz jakoś nagle trzy i pół godziny już śpi. Da się. No i zbieramy się zaraz, bo jedziemy do fizjo całą rodziną. I tak, o! Nie wiem, jak mamy to robią, że mają czas dla siebie przy tym wszystkim. No więc ja będę chodzić w kitce, bo to najszybsze. Nie wiem, kiedy głowę myję.